Najwyższy mieszkalny budynek w Polsce z potężną, nowo zamontowaną iglicą. Czy pasuje do naszej przestrzeni miejskiej? Czy pasuje w ogóle do Rzeszowa? I czy mieszkańcy miasta chcieliby mieć mieszkanie tam u samej góry? Pytamy, jak się Państwu podoba ten najwyższy budynek mieszkalny w Polsce obecnie?
Ładny. Z daleka, z daleka go widać, bardzo ładny.
Wymaga.
A czy pasuje do naszego rzeszowskiego krajobrazu?
Oczywiście, wszystko pasuje. Rzeszów jest tak, takie ładne.
Proszę cię, Dubaj w Polsce?
O, uwaga.
Nie, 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 nie.
To musi się mieszać współczesność.
Może i tak, ale każdy ma swoje zdanie. Akurat tutaj niekoniecznie.
Czyli tak pani negatywnie, ale pan pozytywnie.
Ja bardzo mi się podoba. Jak na takie nieduże miasto jak Rzeszów, myślę, że jest imponujące.
A co pasuje do naszego krajobrazu miejskiego?
Nasz krajobraz miejski jest, jakby to powiedzieć, mocno eklektyczny, zróżnicowany, natomiast taki, być można powiedzieć, patchworkowy, z różnych elementów złożony. Natomiast sam budynek jest imponujący i czy pasuje? No, do tych bloków to tak nie bardzo.
I jak się pani podoba ten nowy budynek w naszym mieście?
No, trudno powiedzieć. W sumie to jest bardzo nowoczesny. Powiedziałabym, że mógłby być zlokalizowany w jakimś innym miejscu, nie nad Wisłokiem.
Pasuje tutaj czy nie pasuje?
No tutaj nad Wisłokiem całkiem jakby nie był na- najlepszy. Ten zielony tu są najlepsze.
Mhm.
Natomiast yy, no jest bardzo nowoczesny i być może będzie bardzo potrzebny.
Jak chciałby pani mieszkać tam na najwyższym piętrze?
Co do zamieszkiwania na pewno nie.
Nie, okej. No, dziękuję bardzo. Miłego dnia.